Gdyby się nad tym zastanowić, to dostajemy taki film jak Thunderbolts tak naprawdę w idealnym momencie. Nowy film Marvel Studios opowiada bowiem o świecie ewidentnie tęskniącym za swoimi największymi herosami oraz tym złotym okresem, kiedy stali oni na straży bezpieczeństwa ludzkości. Wyobraźcie to sobie. Jednego dnia dowiadujecie się, że przed inwazją z kosmosu bronią was najprawdziwsi superbohaterowie, a kilka lat potem nie ma po większości z nich ani śladu, a następcy coś nie garną się do zajęcia ich miejsca. I czy w ogóle są tego godni? To wszystko brzmi nie tylko jak nastroje mieszkańców tego filmowego uniwersum Marvela, ale także jak nastroje fanów tegoż samego uniwersum, prawda? No bo co nam zostało? Chyba tylko narzekanie, że zamiast sprawnie połączonego niektórymi wątkami uniwersum jak kiedyś, aktualnie mamy prawdziwy bałagan. Decyzje podejmowane na chybił trafił i poza naprawdę nielicznymi wyjątkami, filmy, które wydają się być zapchaj dziurami tworzonymi, bo coś trzeba kręcić i wypuszczać do kin, a nie pełnoprawnymi klockami budującymi ten filmowo-komiksowy świat, jak to bywało jeszcze parę lat temu. Śledzenie MCU w obecnym kształcie zwyczajnie zaczęło przypominać żmudny obowiązek. Ale spokojnie, nie tylko wy, być może jesteście zmęczeni MCU. Tak się składa, że bohaterowie Thunderbolts też ewidentnie są zmęczeni i sfrustrowani swoją egzystencją w tym świecie, a także swoim miejscem w nim. I to tak naprawdę czyni ich losy tak angażującymi. Weźmy Jelenę, która odegrała istotną rolę w filmie Black Widow, ale potem nie znalazła dla siebie konkretnego miejsca w MCU, błąkając się po tym uniwersum trochę bez celu, a to robiąc za antagonistkę w Hawkeye, a to za kogoś od brudnej roboty dla przewijającej się tu i tam w MCU Valentiny Allegry de Fontaine. Dodam tylko, że nawet nie chodzi mi tutaj o character development i tak dalej, bo tak naprawdę przez te trzy dotychczasowe występy Jelena miała dużo więcej tego, dużo więcej się o niej dowiedzieliśmy niż o Nataszy na przykład do tej pory, ale chodzi mi bardziej o miejsce tej postaci w uniwersum. Pierwsza Black Widow praktycznie od razu trafiła do Avengers i była superbohaterką, Jelena tego komfortu nie ma. John Walker miał być następcą Steve'a Rogersa, tymczasem stracił uznanie, najlepszego przyjaciela, rodzinę, wszystko. Ava Starr, pseudonim Ghost, była natomiast antagonistką w Ant-Man i Wasp, więc no... Czy ktoś pamięta cokolwiek z tego filmu? No właśnie. Nie mówiąc już nawet o reszcie postaci z plakatów, wszyscy zmęczeni, pokonani, ale też zdeterminowani, by dać sobie jeszcze jedną szansę. No, ta drużyna to jest po prostu MCU w tym momencie. Jeśli zatem i wy postanowiliście dać MCU jeszcze jedną szansę, no to podczas seansu może szybko okazać się, że to była dobra decyzja, bo Thunderbolts To autentycznie pierwszy film od czasu Guardians of the Galaxy 3, w którym wreszcie czuć trochę serca. Wreszcie czuć chęć opowiedzenia historii o czymś, czymś konkretnym. Oraz wreszcie znowu wybrzmiewa ta najmocniejsza strona tego całego wielkiego projektu Kevina Feige'ego. Czyli sprawienie, by widzowi autentycznie zależało na tych postaciach, które widzi na ekranie. Nieważne, jak mało popularne by były. I to brzmi banalnie, tak, wiem, ale ostatnimi czasy naprawdę <laughs> było o to ciężko. Kiedy filmy takie jak The Marvels czy Captain America Brave New World aktywnie unikały powiedzenia nam czegokolwiek o swoich protagonistach i protagonistkach, ich problemach, ambicjach, no czymkolwiek w zasadzie. Zakładając, że wrzucenie ich w jakąś tam fabułę, niekiedy nawet fabułę wcale nie o nich, wystarczy. I Thunderbolts działa w tej materii tak dobrze, przede wszystkim dzięki Florence Pugh i jej Jelenie. To jest de facto jej film, to ona cały czas jest w centrum tej historii i z jej perspektywy śledzimy całość. No i był to znakomity wybór, bo ta aktorka wypada przekonująco w absolutnie każdej minucie tej produkcji. Nawet mimo tego, że wciąż musi męczyć nasze uszy tym przerysowanym rosyjskim akcentem.
Eat shit, Valentina.
Serio, czas z niego zrezygnować. Oraz musi wielokrotnie dzielić sceny z absolutnie najgorszą postacią w tym filmie, czyli Red Guardianem, którego rola nie zmieniła się od czasu Black Widow, czyli być tym stereotypowym, głupkowatym Rosjaninem pijakiem, wspominającym dawne, lepsze czasy, żałosnym na każdym kroku, robiącym za wyjątkowo toporny i prymitywny comic relief, ale mającym jednocześnie tę jedną scenę, gdy ma powiedzieć coś mądrego i emocjonalnego, a potem może wrócić do swoich głupot. I tutaj warto zaznaczyć, że ta jedna emocjonalna scena, no jest ich w filmie oczywiście więcej, ale ta najważniejsza,
But I have so many.
to prawdopodobnie jedna z najlepszych i najlepiej zagranych scen w całym MCU. I jest to znowu zasługa przede wszystkim Florence Pugh. W każdym razie wątek Jeleny świetnie wykorzystuje miejsce tej postaci w uniwersum MCU, to o czym wspomniałem wcześniej, bo opowiedzieć o samotności, traumie czy głębokim smutku, których nie zagłuszą wybuchy, odgłosy strzałów czy tym podobne atrakcje, jakim zwykle oddają się superbohaterowie. Tutaj warto zaznaczyć, że reszta postaci, wiecie, te wszystkie, które widzimy na plakacie, w większości ciężko im cokolwiek zarzucić, ale też jednocześnie no nie da się ukryć, że służą tutaj głównie jako tło. Owi bohaterowie co prawda mają wiele wspólnego z Jeleną, bo każdy z nich obrazuje trochę inny wymiar tej egzystencjonalnej pustki i poczucia samotności czy bezcelowości, więc ich obecność w tej fabule jak najbardziej ma sens, ale skłamałbym, gdybym powiedział, że dostali oni dla siebie wystarczająco dużo czasu, by jakoś rozwinąć tę kwestię.
Nawet Bucky jest tutaj zdecydowanie na uboczu, mimo tego, jak popularna jest to postać i mimo, że osobiście spodziewałem się, że no będzie on miał większą rolę w trzymaniu naszej drużyny przegrywów w ryzach, choćby dlatego, że on już był w tym miejscu co oni i niejako przeszedł tę drogę w serialu The Falcon and Winter Soldier. I zanim ktoś powie, że filmy pewnie będą teraz raczej ignorować seriale, żeby nikt z widzów filmów nie czuł się w obowiązku nadrabiać seriale, to mimo wszystko jego krótki występ w Brave New World wskazuje, że jak najbardziej no odbył tę drogę, bo to już jest jednak trochę inny Bucky, pojawiający się już w trochę innej roli niż, nie wiem, w Civil War na przykład. Tymczasem, choć jego rola na początku filmu jest, powiedzmy, intrygująca, bo mamy cały ten motyw ze śledztwem i dowiadujemy się, że Bucky jest senatorem, co wydaje się najbardziej absurdalną rzeczą na świecie, ale jest to w jakiś sposób ciekawe, to jednak szybko okazuje się, że jak już odhaczymy naprawdę fajną scenę akcji na pustyni, plus gadkę motywacyjną, jaką sprzedaje Jelenie i reszcie, no to od tego momentu Bucky w zasadzie dołącza do wspomnianego wcześniej tła. Dlatego też tym bardziej nie rozumiem, dlaczego rozbito ten jego duet z Samem, z którym już miał ciekawą relację, którą można by dalej rozwijać, podczas gdy Thunderbolts mimo wszystko mrukliwych superżołnierzy z mroczną przeszłością jest aż nadmiar. Plus ewidentnie to Jelena jest tą centralną postacią od początku do końca filmu. Domyślam się, że to może być też kwestia tego, że Bucky miał tutaj robić za taki pomost dla widzów między tym starym MCU, a tym obecnym, z nowymi postaciami, ale i tak moim zdaniem można było znacznie lepiej użyć tej postaci, jakoś wykorzystać jej doświadczenia i być może postawić go w pozycji mentora dla reszty bohaterów, co wiecie, byłoby jakąś ciekawą zmianą dynamiki, bo to zawsze Bucky był tym drugim po Steve Rogersie, więc no cokolwiek, co sprawiłoby, że ta postać nie byłaby tak zmarnowana. Ale żeby nie narzekać za dużo, to jeszcze słówko o jednej postaci i to chyba nie będzie spoiler, prawda? Bo chyba każdy się domyśla, że Bob to, no wiecie, Sentry. No więc w każdym razie świetnie w Thunderbolts wypada jeszcze Bob. Bob Reynolds, czyli Sentry, który zresztą ma tutaj całkiem złożoną rolę kogoś będącego jednocześnie ofiarą działań, na które nie za bardzo miał wpływ, ale też jednocześnie bohaterem, antybohaterem, villainem, ale też w pewnym sensie personifikacją tego, co dzieje się tak naprawdę z większością naszych Thunderbolts w większym lub mniejszym stopniu. Wiecie, każda z tych postaci ma jakąś mroczną przeszłość, która niejako żeruje na bolesnych wspomnieniach i różnych traumach, jakie dana postać nosi w sobie. No, moim zdaniem jest to naprawdę bardzo fajnie zawiązane i postać Boba, Sentry'ego, Voida, jak zwał, tak zwał, naprawdę ma bardzo ważne, centralne miejsce tej historii i to naprawdę działa. Lewis Pullman, grający tę rolę, nie tylko dał radę to uciągnąć, ale i nadał tej postaci sporo głębi, wiarygodności i takiej niejednoznaczności tą swoją nieprzeszarżowaną grą. Szczególnie podobało mi się to, jak dziwnie i trochę nie na miejscu, trochę niezręcznie wyglądał w tym pełnym rynsztunku komiksowego Sentrego, co od razu mówiło nam, że coś tu jest nie tak i że to się wszystko na pewno źle skończy. A trzeba sobie też powiedzieć jednocześnie, że ten komiksowy Sentry jest dosyć trudną postacią w adaptacji. Nawet odejmując od tego ten cały metanarracyjny aspekt, jaki znamy z tej pierwszej serii z jego udziałem. Powiedziałbym nawet, że bycie raczej konceptem, pewną ideą, czy nawet po prostu elementem fabuły, a nie postacią z krwi i kości, jest wpisane w charakter tej postaci. Tymczasem tutaj udało się to ograć w taki przyziemny i pełen wrażliwości sposób, podkreślając raczej ludzki charakter tej postaci, a nie ten, no wiecie, bardziej komiksowy, dotyczący mocy równej miliona wybuchających słońc czy coś. Moim zdaniem tak właśnie wygląda dobra adaptacja komiksowej postaci, gdzie dopasowujemy ją do fabuły, którą już mamy w taki sposób, żeby to działało ze sobą, ale jednocześnie zachowujemy jej charakter, jej esencję. No ale z Sentrem jest zawsze ten problem, że jest zwyczajnie zbyt potężny, więc jak tutaj zrobić w ogóle finał, gdzie grupa superżołnierzy miałaby mieć jakiekolwiek szanse w starciu z taką potęgą jak Sentry czy Void? No i tutaj właśnie z pomocą przyszła ta próba eksploracji raczej jego psychiki niż tych komiksowych supermocy. Bo to było właśnie wytrychem do tego, żeby sekwencja finałowa była po prostu ciekawa konceptualnie. Twórcy postawili na pewien abstrakcyjny koncept, który można było ograć w naprawdę kreatywny wizualnie sposób w ramach wielkiego, chaotycznego finału, jednocześnie nie musząc przy tym rozwadniać tej historii obligatoryjną dla wielu filmów MCU CGI młócką z laserem w niebo. Mamy taką przebieżkę po psychice Jeleny, ale też Boba i cały chaos oraz nieprzewidywalność tej sekwencji połączona z właśnie taką mocną empatią względem tych fikcyjnych bohaterów przywodziła mi na myśl trochę te najbardziej chaotyczne momenty Wszystko Wszędzie Naraz i myślę, że jest to spory komplement względem Thunderbolts. Dobrze, że dostaliśmy taki film jak Thunderbolts, także dlatego, że pokazuje to nam, że jest możliwe zrobienie w ramach MCU filmu, który będzie próbował czegoś innego niż tylko dopasowanie się do tego nijakiego slopu, jaki Marvel Studios wypuszcza taśmowo od jakiegoś czasu. Że to wcale nie jest tak, że każdy młody, utalentowany reżyser, czy reżyserka współpracująca z Kevinem Feigim musi obowiązkowo, wiecie, wyrwać sobie serce i oczy i mózg <laughs> i schować je na czas pracy nad filmem do jakiejś szkatułki, żeby czasem żaden element indywidualnego stylu czy jakiegoś oryginalnego pomysłu na film choćby nie przebił się w efekcie końcowym. Okazuje się, że można było zrobić film, który chce być o czymś, który bierze sobie konkretny motyw przewodni, poczucie pustki, samotności, traumy itd., eksplorując je w oparciu o komiksową historię osadzoną w dobrze nam znanym świecie. I to w taki sposób, by można to było bez problemu odnieść do siebie i swoich własnych zmagań z rozmaitymi, nieprzyjemnymi, upierdliwymi myślami, które niewątpliwie nachodzą każdego z nas, a z którymi inni prowadzą przecież ciężką i nierówną walkę, nie zawsze wygraną. Jasne, Thunderbolts to nie jest jakieś studium ludzkiej psychologii, to wciąż film o superżołnierzach w starciu z Marvelowym Supermanem, ale świetnie, że taki film nie ucieka od tych nieprzyjemnych i niełatwych tematów, podchodząc do nich bez ironii czy umniejszania tych problemów. A przy tym jednocześnie wcale nie wstydzi się swojego komiksowego rodowodu, no bo czy jest coś bardziej komiksowego niż jakieś tajne eksperymenty, których efektem jest klon Supermana, a wszystkim tym zarządza wręcz kreskówkowo niegodziwa szefowa CIA. Thunderbolts to też ciekawy przykład tego, jak stopniowo zmieniały się filmy o superbohaterach i jak zmieniało się MCU, a być może też potrzeby czy oczekiwania publiki tych filmów. Doskonale pamiętam, jak swego czasu wszystkich nas uwiódł ten Whedonowy sposób pisania superbohaterów. Wiecie, ironicznie komentujących co chwilę swoje położenie, nieustannie mrugających do widza, na każdym kroku przypominających nam, że to wszystko adaptacja komiksu, więc nie ma co tego brać na poważnie. Potem stopniowo klimat się odrobinę zmieniał i nawet Tony Stark dostał character arc eksplorujący pobieżnie, z czego wynikała jego arogancja czy trudny charakter. James Gunn natomiast, na bazie Guardians of the Galaxy, barwnego cyklu science fiction o drużynie outsiderów z kosmosu, mocno skupił się na rozpracowaniu rozmaitych traum i toksycznych relacji kształtujących grono głównych postaci tych filmów.
I know who you are, boy, because you're me.
I to chyba właśnie podejściu Gunna oraz sukcesowi jego wizji zawdzięczać możemy to, że Jake Schreier, Eric Pearson i Joanna Calo postanowili też przede wszystkim skupić się w swoim filmie na psychice grona niekoniecznie pierwszoligowych herosów MCU. Też raczej bez ironii i z masą empatii do tych postaci. Oczywiście nie brakuje tu humoru, akcji i wszystkiego, czego można oczekiwać po kinie superhero, ale to przede wszystkim historia o ludziach szukających swojego miejsca w tym kompletnie szalonym świecie. Na pewno nie jest to film bez wad. Myślę, że ewentualne kolejne seanse uwypuklą to i owo, a już teraz myślę, że powinno się przynajmniej rozbudować lub zupełnie pozbyć wątku Bucky'ego z tego filmu. Dałbym osobiście też ciut więcej czasu pozostałym bohaterom, szczególnie w drugiej połowie filmu, kiedy ci robią się zupełnie niewidoczni. Spokojnie, myślę, obyłoby się bez tego bardzo nachalnego comic reliefu w postaci Red Guardiana. Na pewno przytemperowałbym tę postać, jeśli w ogóle miałbym ją zostawić w fabule. No i podczas seansu też naszła mnie myśl, że w sumie byłoby ciekawiej wizualnie obserwować drużynę, która byłaby trochę bardziej różnorodna, to znaczy, która nie byłaby złożona tylko i wyłącznie z super żołnierzy i super szpiegów, bo gdyby bohaterowie dysponowali trochę bardziej zróżnicowanymi umiejętnościami, no to po prostu akcja byłaby trochę ciekawsza. Nie wiem, jak tematycznie by to pasowało do tej historii, pewnie gorzej, ale to tak swoją drogą. Natomiast jeśli już jesteśmy przy wizualiach, no to wizualnie to być może nie jest najbardziej efektowny film superbohaterski w historii, ale mimo wszystko oprawa audiowizualna stara się po prostu dobrze akompaniować tej emocjonalnej, słodko-gorzkiej, momentami naprawdę smutnej historii, nie wchodząc jej za bardzo w drogę. Efekty specjalne są akurat bardzo w porządku, sceny akcji wypadają naprawdę czytelnie i bez niepotrzebnych wodotrysków. Generalnie śledzi się to wszystko naprawdę bez bólu, a nawet z dużą dawką przyjemności. A swoją drogą ewentualne narzekanie, że o, sami super żołnierze, trochę mimo wszystko wynagradza mi ta scena, kiedy widzimy Sentrego w całej okazałości i w pełni jego potęgi, bo no jest to taka bardzo klasyczna, superbohaterska scena, gdzie mamy tego herosa, który jest po prostu niezniszczalny. Jest to zaprezentowane w taki sposób, że faktycznie robi wrażenie. Tym bardziej nie mogę się doczekać Supermana od Jamesa Gunna. Widuję ostatnio w wielu miejscach tę opinię, że Thunderbolts jest zdecydowanie najbliżej do tego starego, dobrego MCU, jakie znamy i kochamy. Mimo wszystko wydaje mi się, że coś w tym faktycznie jest i zacząłem się zastanawiać, z czego to wynika, dlaczego tak jest. No i doszedłem do wniosku, że dzisiaj takie postacie jak Iron Man czy Thor są rozpoznawalne na całym świecie. Guardians of the Galaxy to mega popularna marka i tak dalej, i tak dalej. Ale przecież kiedy MCU dopiero wchodziło w swój najlepszy okres, no to mało kogo obchodził jakiś typ zakuty w zbroję, czy inny przebieraniec w głupim kostiumie, mówiący niemal szekspirowskim językiem. Nikt nie był emocjonalnie związany z, wiecie, gadającym szopem i wielkim chodzącym drzewem. A mimo to, to właśnie charaktery tych postaci, charyzma aktorów, zręczne pióro scenarzystów i wyczucie reżyserów sprawiły, że ci anonimowi na początku bohaterowie powoli, powoli stali się ikonami. I chyba właśnie dlatego Thunderbolts ma trochę ten sam vibe, to znaczy znowu mamy tutaj drużynę kompletnych no-name'ów, których jasne mogliśmy spotkać wcześniej, ale no nikt nie jest do nich specjalnie przywiązany. A jednocześnie Coś sprawia, że aż chce się ich oglądać na ekranie. Aż chce się oglądać to, jak nie chcą, ale muszą współpracować i dogadują się coraz lepiej, zaczynają tworzyć drużynę. I faktycznie pod tym względem przypomina to oglądanie po raz pierwszy Avengers czy Guardians of the Galaxy. I chyba nie muszę mówić, jak dużo bardziej wolę to, niż po raz kolejny ściągać, nie wiem, Patricka Stewarta z emerytury, żeby jego znajoma facjata, jego miła twarz starszego pana i przyjemny głos pozwolił zastąpić dobry scenariusz i jednocześnie też zastąpić jakąś, wiecie, ciekawą adaptację postaci, której jeszcze nie znamy, albo która jeszcze nas może czymś zaskoczyć. Thunderbolts to po prostu naprawdę dobry, naprawdę solidny, naprawdę udany pod wieloma względami film superbohaterski z paroma absolutnymi przebłyskami. Film mający na siebie pomysł i konsekwentnie go realizujący. No i dla mnie to nawet więcej, niż się początkowo spodziewałem po tej produkcji i być może nie jest to poziom drugich czy trzecich Guardians of the Galaxy albo The Suicide Squad, ale szczerze mówiąc, nieważne, w jakie rankingi byśmy się nie bawili, to wciąż jest jeden z najlepszych filmów superbohaterskich w ostatnich latach. Na pewno warty wizyty w kinie. No i to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Naprawdę miło było wreszcie pomówić pozytywnie o jakimś filmie MCU. Naprawdę potrzebowałem tego. Powinniśmy cieszyć się tą chwilą. Nie wiadomo, ile to potrwa. Wiem, że w związku z tymi doniesieniami, że w Marvel Studios zaczęło się wielkie sprzątanie i że teraz będą patrzeć głównie na jakość tych produkcji, będą produkować mniej i tak dalej, i tak dalej. Nastroje fanów są lepsze, niż były, i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Fantastyczna czwórka zapowiada się bardzo dobrze. Natomiast wciąż jestem bardzo sceptyczny co do Avengers Doomsday, a ten film, myślę, że będzie miał ogromne znaczenie w kontekście tego, jak MCU będzie wyglądać przez najbliższe lata. I z jednej strony dobrze, jakby ten film wypadł okej, ale też z drugiej strony, jeśli ten Cameo Fest miałby być tym, co da sukces Marvelowi, to myślę, że wtedy dostaniemy pewnie mniej takich projektów jak Thunderbolts. No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie póki co ta produkcja nie zapowiada się zbyt dobrze, więc cieszmy się tym, co mamy, cieszmy się tym, że wreszcie dostaliśmy porządną produkcję, którą dobrze się ogląda i do której warto będzie wracać, i zobaczymy, co dalej oczywiście z grupką tych bohaterów. W zasadzie to chciałem pogadać chwilę o tym, co dalej z grupką tych bohaterów, ale że no byłoby to trochę spoilerowe, to postanowiłem, że nagram to osobno. Także to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.